W dzisiejszym specjalnym odcinku Wyspy Totalnej Porażki przypomnimy drogę Gwen, Heather, Duncana, LeShawny i Owena do finałowej piątki. To było siedem długich tygodni. Więc postanowiliśmy zafundować strudzonym finalistom dzień wolnego. Niech się nacieszą sukcesem i swobodnie korzystają ze wszystkich obozowych atrakcji. A co się dzieje z tymi, którzy musieli udać się do portu wstydu? Wsiąść do łódki przegranych i opuścić wyspę? Gdzie ci goście teraz mieszkają? Jak spędzają wolny czas? I kto ich zdaniem zasłużył na te sto patoli? Dopuśćmy do głosu tych, którzy już dawno wtopili. Nie chcecie, żeby coś was ominęło? Oglądajcie Wyspę Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Witam was w Playa de los Przegranos! To luksusowy kurort, do którego trafiają wszyscy byli obozowicze brutalnie wyrzuceni z wyspy. Tutaj mogą dojść do siebie i spróbować pogodzić się z porażką. Kiedy w programie zostanie dwójka uczestników, ich los spoczywać będzie w rękach siedemnastu przegranych.
Ach, jaki on słodki!
Tak, jasne, zmocz mi koszulkę.
<laughs> Sorki, Noa! Uuu. Skakujcie do wody, jest tak fajowo! Au! Coś mnie ugryzło!
O, może to rekin?
Widziałaś kiedyś rekina w chlorowanej wodzie, Mondralo?
Noa ma rację. Zresztą rekiny chyba postanowiły zadbać o urodę.
Jeśli nie rekin, to co to było?
<laughs> Nastraszyłam was? Nie mogłam się powstrzymać, musiałam coś ugryźć. Kumacie? Zatopić w czymś zęby. Rekiny też tak mają, nie?
Hmm?
No dobra, pa!
Jak widzicie, nasi obozowicze łatwo zaadaptowali się do luksusowych warunków. Zdaje się, że Jeff i Bridget cieszą się ze spotkania.
Ziom, ten twój kurorcik jest nie do wyjęcia.
Uwierzylibyście, że jesteśmy rzut beretem od tego ohydnego obozowiska?
Żyć nie umierać, super tu jest. Nareszcie można odpocząć. O nie! Króliczek!
Jak już doszedłem do siebie i zdjęli mi szwy, dotarło do mnie, że tu jest naprawdę wdechowo.
Hej, Cody! Posmaruj się filtrem. Trochę się spiekłeś.
Nie, spoko. Chcę się opalić, bo dziewczyny lubią brąz.
Cudownie jest być przegranym! Takie życie mi odpowiada. Gdybym wcześniej wiedziała, jak tu jest fajnie, dałabym się wyrzucić z wyspy już w pierwszym odcinku. Teraz nareszcie mogę pobyć z Tylerem. A który to Tyler?
Yo, yo, ziomy, obczajcie to! Sława odmieniła moje życie! Jestem spoko gość, no i mam wypasionego golda, czadowy.
Patrzcie! Czyjś dół od bikini!
Myślę, że to twój Easy.
O! O, faktycznie? Co z tego, że tu są świetne warunki? Nie powinnam się tutaj znaleźć. Długo o tym myślałam i już wiem, co zaszło tego wieczoru, kiedy mnie wykopali.
Dowiesz się, jak to jest, kiedy ktoś miesza w twoim życiu uczuciowym.
To wszystko wina Harolda! Ja powinnam być w finałowej piątce. Jak dorwę tego padalca, rzucę się na niego i skręcę mu ten jego chudy, patykowaty kark! Słyszysz, Harold? Wiem, że czaisz się gdzieś w pobliżu! Kiedyś się wreszcie pokażę. No a wtedy dostanie za swoje.
No dobra, wiem, że to, co zrobiłem Courtney, było wstrętne. Ale nie miałem wyjścia. Duncan nie dawał mi spokoju. Rany, umieram z głodu. Wściekła się. Psst. Ej, Trent, daj głodnemu gryza.
No, co mi szkodzi?
Ziom, pomagasz temu leszczowi? Przecież to zdrajca, nie?
No, ale nie zasłużył na śmierć głodową. Musi się biedak ukrywać.
Muszę przyznać, że dużo się nauczyłam przebywając z Heather. Jeśli chcesz pozwolić przyjacielowi podejmować za ciebie decyzje, upewnij się, że nie jest palantem.
Tak, to, że odpadłem jako trzeci, trochę mnie zdziwiło. Widocznie jestem nie dość władczy, przebiegły i za mało groźny, żeby odnieść sukces, ale sprawdziłem się w pracy zespołowej. O, sorki. Uhu, doskonały rzut, grubasie, tylko tak dalej, brawo!
Ja nie mogę! Odkąd tu jesteśmy, tyle się wydarzyło!
Mogę pozdrowić moich przyjaciół! Uściski dla Toronto!
Ale się tutaj bawimy! Kurort jest ekstra!
Tak, na wyspie dostałyśmy porządnie w kość. Pierwszy raz w życiu się posprzeczałyśmy.
To było straszne, ale już się pozbierałyśmy.
I jest jak dawniej.
I chociaż nasza kłótnia była nadzwyczaj bolesnym przeżyciem, dopiero nasze rozstanie naprawdę złamało nam serce.
Och, Sadie!
Już za tobą tęsknię!
Och, ja za tobą bardziej!
Usycham z tęsknoty za tobą!
Złożę pozew w sprawie bezprawnego wykluczenia mnie z konkursu. Ci ludzie będą moimi świadkami. Pozbyli się mnie podstępem.
Ja tam nic nie wiem.
Ja też nie.
Chyba przegapiłem ten odcinek.
Nie wiem, o czym ona mówi.
Nic nie widziałam. I mam to gdzieś.
Co? Dobrze wiecie, co się stało.
Dajcie sobie z nią spokój. Ja wyleciałem pierwsze.
I tak odpadłabyś w następnym odcinku. Nikt za tobą nie przepadał. <gasps> Jak możesz tak mówić? Przecież wszyscy mnie lubią. I tylko ja mam kwalifikacje. Au! Ach, to kokos głąby. Jesteśmy w północnym Ontario. Jeśli już zrzucacie mi coś na głowę, zadbajcie przynajmniej o zachowanie pozorów. Au! To ty jesteś Tyler?
Jakbym opisała udział w konkursie? Krótko. Dałam ciała. Chociaż nauczyłam się trochę panować nad gniewem.
To ty jesteś Tyler?
Czy udział w programie coś mi dał? Nie. To była żenada, kompletna strata czasu.
Całował chłopaka!
Wcale, że nie.
Właśnie, że tak!
Nieprawda!
Tak!
Wcale nie!
Tak, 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 tak.
<clears throat> E, mogę coś powiedzieć? Całował chłopaka.
Nie będę tego komentował.
Ojejku! Ojejuniu! Właśnie dostałam list od siostry, która pisze, że moje zdjęcie opublikowali w Łowcach Gwiazd!
I moje gratulacje! Jesteś na szczycie, stamtąd można już tylko spaść.
Może jak będę miała anoreksję albo powiększę biust, trafię na okładkę!
Słuchaj, Trent, gdybyś mógł przemówić do finałowej piątki, co byś powiedział?
Eee, powiedziałbym Gwen, że trzymam za nią kciuki i tęsknię za nią. Bądź twarda i walcz do końca, za nas oboje. Ja będę ci kibicował przed telewizorem. To, że Gwen jest taka mądra i niezależna, w połączeniu z jej urodą sprawiło, że dla niej oszalałem! Wpadłem po uszy. No tak, dla niej zniosę nawet smród skunksa. Ej, zwinąłem dla ciebie babeczkę. Jest wyjątkowa. Chyba się w niej zakochałem. Mam tylko nadzieję, że wybaczyła mi tę wpadkę z Heather.
Nie łudź się! Gdybym była na jej miejscu, nie puściłabym ci tego płazem.
Eee, nie przesadzasz trochę?
Przecież pocałowałeś jej wroga.
Nie moja wina, wrobiła mnie!
Tak, jasne, zawsze się tak mówi. Moje usta robiły co chciały, mózg mi się na chwilę wyłączył. Bla, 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 ściema, bla, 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 kłamie jak z nut, bla, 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 bla. <laughs>
No wiesz...
Przepraszam was na chwilę, muszę za potrzebą. Ach.
E.
Uuu, easy!
Jakie to ohydne!
Co? Woda jest chlorowana! Kretyn!
Teraz krótka przerwa. Zostańcie z nami, a poznacie odpowiedzi na nurtujące was pytania. Co przegrani sądzą o finałowej piątce i na kogo będą głosować? Tego wszystkiego dowiecie się już za chwilę. Dobra, widzieliście już, jak przegrani spędzają czas. Pora dowiedzieć się, co tak naprawdę myślą o naszej finałowej piątce.
Heather może mnie cmoknąć. To przez nią trafiłam do tej złotej klatki. Jest fałszywą, podstępną wiedźmą i z przyjemnością zobaczę jej przegraną.
O, powiedz, co naprawdę czujesz.
Powiedziałam.
Wrzuciłam parę krewetek na grilla. Ej, Noa, masz ochotę? Hehe, żartowałam, no dobra. Moim zdaniem Heather to jest kompletna psycholka.
Heather jest naprawdę niezłą zawodniczką, ale oczywiście nie pochwalam jej metod. No bo czytanie pamiętnika Gwen całemu światu było nie do przyjęcia.
Heather była najbardziej przerażającą dziewczyną na wyspie, ale dałem jej radę. Też to słyszeliście?
Dorwałam cię wreszcie, ty zdrajco!
Au, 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 au!
Ha! Biedaczysko!
Ojejku, oby uszedł z tego z życiem.
No, Trent, Lindsay, powiedzcie nam coś o Heather.
Mam nadzieję, że już nigdy nie spotkam kogoś takiego.
Ona jest po prostu podła i wredna jak diabli.
Dzwonię do rodziców. Nie zmusisz mnie, żebym tu została. Po prostu świetnie! Weźmiecie się wreszcie w garść, ludzie!
Juhu!
Spróbuj teraz zrobić unik. Ktoś musiał objąć dowodzenie. No co, wciąż przegrywamy. Szczerze mówiąc, nasza drużyna jest do bani.
Strasznie się rządziła, co nie?
No, szarogęsiła się jak nie wiadomo kto.
Beth, Lindsay, przygotujcie mi gorącą kąpiel. No już! Przynieś mi chipsy.
Skąd ci je wezmę?
Na przykład ze stołówki. No już! Przynieś mi moją kosmetyczkę, Owen!
Ale pszczoły!
Jazda!
Nawrzucanie jej to najlepsze, co mnie w życiu spotkało.
Ale skoro nikt z nas jej nie lubi, to jakim cudem doszła aż do finału?
Bo jest przebiegłą zdradziecką wiedźmą! Takim cudem!
Kto powinien wygrać? Nie wierzę, że to mówię, ale chyba wybrałabym Duncana. Tylko nikomu nie mówcie, dobra?
O, też mi wielka tajemnica. Ty się normalnie do niego podwalałaś.
Nawet mój labrador tak się nie ślini na widok steku.
I co? Łyso ci się zrobiło? O!
Duncan? Rany, twardy z niego gostek. Widziałem, jak siłował się z niedźwiedziem.
Króliczek!
Duncan? Nie cierpię frajera. Przez niego zlałem się w gacie. Namalował mi wąsy flamastrem. Podprowadził mi moje majtki, polał je ostrym sosem i dał mi do zjedzenia w bieliźnianej kanapce. Ochyda! On nie jest wkurzający. To idiota!
Duncan wcale nie jest taki twardy. Courtney mówiła, że potrafi być uroczy. O?
A moim zdaniem on jest okrutny. Ktoś, kto dręczy jelenie i niszczy drzewa, jest wrogiem jeleni i drzew.
Owen? Był z nim niezły ubaw.
Ale wzbijaka to nam dołożył, co nie?
O, to bolało.
Na nich!
Jest całkiem nieszkodliwy.
Już my wiemy, komu ty kibicujesz.
Tak, to Gwen jest moją faworytką.
Och, daj spokój! Jest bystra, ale nie nadaje się do pracy w zespole. A ja się nadaję i to ja powinnam.
Przestań gdakać, przegrałaś i pogódź się z tym. O!
Gwen dla drużyny dała się pogrzebać żywcem.
Żegnaj, podły świecie!
Czasami bywała strasznie niegrzeczna. A gdzie jest spa? Muszę się odświeżyć.
Co? Jakie spa? To jest obóz!
Tu nie będzie jacuzzi, idiotka.
Ale to ona wykręciła Heather najlepszy numer. <laughs>
Masz może ze sobą farmę czerwonych mrówek?
Tak.
Myślę, że ona jest w porządku. Gwen i LeShawna nie dały mi w kość po połączeniu drużyn. Chciałabym, żeby obie wygrały.
No dobra, obgadajmy Lefandę.
LeShawnę! Na samym początku trochę się jej bałem, ale potem zrozumiałem, że to bratnia dusza.
Nie mogę powiedzieć o niej złego słowa. A naprawdę niewiele mi trzeba, żeby źle mówić o ludziach.
Ona jest po prostu świetna!
Ta dziewczyna ma klasę! Od razu się zaprzyjaźniłyśmy!
Byłyście w przeciwnych drużynach.
No i co z tego?
Ziom, ale się strzaskałeś?
Kto? Ja? Może trochę.
Ej, a teraz na kogo byście zagłosowali?
A mogę na Sadie?
O, nie zagłosowałabyś na siebie?
Nie można głosować na siebie, Sadie, to obcia!
Aha, no dobra, to ja zagłosuję na ciebie, a ty zagłosujesz na mnie.
Ehem. Dziewczyny, przecież można głosować tylko na finałową piątkę. Rozumiecie?
Ach tak! No to już nie wiem.
Myślę, że Gwen powinna wygrać.
Serio? Ale przecież olała cię na oczach milionów widzów i wybrała fajniejszego i przystojniejszego.
Dzięki za przypomnienie. <laughs> Gwen jest moim ideałem. Co prawda mnie nie wybrała, ale jeśli jest szczęśliwa, to ja też. <laughs>
Jesteś w porządku, ziom.
Aha, boli.
Oj, sorki, stary.
Mam poważny dylemat, LeShawna czy Gwen. One obie są super.
LeShawna, bez dwóch zdań.
Ale i tak wybierzesz Duncana, co nie?
A niby dlaczego miałbym?
Bo jak tego nie zrobisz, wszystkie twoje ckliwe, miłosne liściki do LeShawny będą w internecie.
Dobra, niech ci będzie. Zagłosuję na Duncana. <laughs> Nie.
Owen zasłużył na wygraną.
Jest odbezpieczoną, śmierdzącą bombą.
Owen, zdecydowanie. Ten koleś potrafi wybekać cały alfabet. Zasługuje na zwycięstwo.
Brawo! Hej, stary, wdychę!
Duncan ma na koncie największe zasługi. Wybudził się z przydługiej drzemki i pomógł nam wygrać w zbijaka.
No fakt, to prawda. Zastosował wtedy numer popędź nowemu kota.
Zrobił coś, na co was nie było stać, frajerzy. Twardziel z niego.
Gwen powinna zwyciężyć!
Haha! No dobra, przegrani! Nadszedł czas na najbardziej zaskakujący zwrot akcji w dziejach! Dziś wieczór wy zdecydujecie, kto opuści Wyspę Totalnej Porażki!
Nie może być!
Może!
Tyler?
Wszystko wam wytłumaczę. Dzisiaj nie będzie żadnych pianek. Zapytam każdego z was po kolei. Kogo chciałby spotkać tutaj, w Playa de los Przegranos? Katie i Sadie, macie jeden mózg na spółę. Odpowiedzcie razem, na kogo głosujecie?
O, najbardziej tęsknię za Leszauną.
O, super byłoby ją znowu zobaczyć! Głosuję na Leszaunę!
Dlaczego na nią głosujecie? Skoro lubicie Leszaunę, dajcie jej spokój.
No to mamy trzy głosy na Leszaunę.
Co? Nie!
Zagłosowałaś na moją dziewczynę, kretynko!
O, zabieraj te łapy, palancie! Ej!
<laughs> Wspaniale!
No dobrze, pora na kolejny głos. Lindsay?
Spokojnie, ja nie zagłosuję na Leszaunę.
Lindsay?
Nie, możesz głosować na mnie. Trzeba głosować na kogoś z finałowej piątki, na przykład Leszaunę.
Ludzie, skupcie się! Nie wymieniajcie imienia Leszauna!
Sześć głosów na Leszaunę.
A, Leszauna?
Nie! Mamy siódmy głos na Leszaunę.
Chris, to jest papuga. Nawet nie wie, kim jest Leszauna.
A, Poli chcieć Leszauna.
Dziewięć! Na wyspie została tylko czwórka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Oj, będzie się działo. Na wyspie Totalnej Porażki!
A, Leszauna?